Paweł Kikowski wywołany przez kibiców Kinga Szczecin w głosowaniu specjalnym. Wygrałeś ankietę na tego zawodnika, który ma się pojawić w King, King Wilki T V jako pierwszy. Więc pytanie, jak się czujesz z tym uwielbieniem kibiców?
A, dziękuję bardzo za wyróżnienie. E, Zawsze przyjemnie e, wygrać jakąś nagrodę. Nagrodą jest rozmowa z Przemkiem, więc e, wspaniale. <laughs>
Kiko, kilka dni ty treningów, chciałem powiedzieć, że tydzień, ale tydzień to jeszcze pełny nie minął. Jak ty oceniasz ten zestaw osobowy, który zjawił się przed tym sezonem w Kingu Szczecin?
Bardzo przyjemni ludzie, fajnie się z nimi współpracuje. E, Jak to zwykle bywa na pierwszych treningach, to wszyscy są uśmiechnięci, przyjacielscy i każdy się bardzo lubi. E, Zobaczymy, jak to będzie szło, e, im będziemy dłużej ze sobą przebywać, bo wtedy się poznaje trochę gorsze strony e, osób, ale mam nadzieję, że będą same pozytywy i stworzymy naprawdę super zespół.
Wiadomo, że czasu bardzo mało minęło, tak naprawdę, tak jak mówiliśmy, kilka dni, kilka treningów dopiero za wami, ale już widać, że ten zespół ma olbrzymi potencjał na ten moment, to co, to co teraz widać.
No na pewno mamy bardzo duży potencjał i e, kwestia jest, czy go wykorzystamy, czy będziemy jak pięść zaciśnięta, czy każdy paluszek będzie leciał w swoją stronę. No, e, to jest zadanie trenera, jak i zresztą nas zawodników, żeby e, stworzyć kolektyw, e, bo tylko kolektywem można zdobyć e, jakieś tam e, wyższe cele.
Przed nami pierwsze sparingi, na początek Stelmet, potem Spójnia, później te wszystkie turnieje towarzyskie. Powiedz, czy ty czekałeś na te mecze już teraz, czy, czy może jeszcze mógłbyś trochę poczekać?
Czy ja nie czekałem na te mecze, ja bardziej czekałem na to, żeby się już spotkać, już potrenować, e, poznać nowych kolegów z drużyny i spotkać starych, e, powspominać, no i poczuć, e, poczuć ten rygor treningowy, bo e, zawsze myślę, że w ogóle łatwiej się żyje, jak ma się jakiś zorganizowany czas, niż tak lelum po lelum wszystko, e, wszystko po prostu tak leci i mówię, dobra, mogę zrobić coś za pół godziny, a później się okazuje, że wcale czegoś nie robię, także wolę mieć dzień zorganizowany, konkretny czas i, i wtedy mogę więcej nawet rzeczy załatwić, niż jak mam czas wolny. <laughs>